Dobra, hej, witam wszystkich, jestem Martin, a to będzie poradnik, jak robić retake'i. Miałem go już zrobić dawno, dawno temu, ale mi się nie chciało, y, więc robię go teraz. I mam nadzieję, że się czegoś nauczycie. Staram się podzielić ten film na trzy części, a bardziej na cztery. Łatwe, średnie i trudne retake'i, a na koniec tak zwane sranie daszkami, więc oglądajcie do końca, bo te ostatnie retake'i będą najlepsze, jeżeli idziecie po klipa. Więc zaczynajmy. Ok, więc pierwszym prostym retake'iem, który pokażę, będzie... W ogóle większość retake'ów zaczyna się od double rampy zwykłej, więc pierwszym retake'iem będzie tak, daszek, jeden, drugi. Teraz patrzymy się w prawo, nie w lewo, w prawo, bo po lewej, znaczy my w Fortnite patrzymy na postać z prawej strony, dlatego wszystko robi się łatwiej w prawo. No, patrzymy w prawo, stawiamy rampę, łapiemy się schodami i stawiamy tutaj jeszcze ściany. I edytujemy to. Drugi prosty retake też będzie zaczynał się od double rampy. To jest retake swaya, który robi się tak, stawiamy podłogę i daszek. Edytujemy te dwa kwadraciki tych dwóch struktur. Teraz stawiamy tak, rampa, podłoga, rampa. Edytujemy podłogę, stawiamy ścianę, daszek, rampa, podłoga, rampa. Trzeci prosty retake to będzie jakby side jump, tyle że wiele osób robi side jumpy o tak. I to jest źle, bo nie powinno się lądować pod rampą, tylko na rampie. I to można w bardzo prosty sposób się nauczyć. Starczy tylko, że musimy skoczyć mniej więcej tutaj i od razu idziemy do tyłu. Kiedy już skaczemy, to idziemy do tyłu, stawiamy podłogę i schody. I lądujemy na rampie. I to jest pierwsza część tego retake'a jakby. Bo trzeba zrobić jeszcze drugi side jump w drugą stronę. Wierzcie lub nie, ale to naprawdę jest bardzo skuteczne. Można jeszcze później zrobić jakąś sto osiemdziesiątkę i robić, nie wiem, dziewięćdziesiąt, cokolwiek. I to naprawdę jest bardzo użyteczny i prosty retake. Dobra, teraz czas na już to, te trudniejsze retake'i, które też połowę z nich będziemy zaczynać od double rampy. Więc teraz tak, mamy double rampę, jak zwykle stawiamy podłogę, daszek. Teraz edytujemy znowu te dwa kwadraciki i robimy tak. Stawiamy tutaj schody, tam schody. Teraz będziemy się tutaj łapać ścianą, podłogą i schodami. Teraz edytujemy już tak i możemy robić w nieskończoność.
Do tego triku trzeba dosyć dobrze mieć położony celownik, bo jeżeli się nie uda, no to może stać się nieciekawe i po prostu spadniemy i umrzemy. Właśnie dlatego gra się bez fall damage'u. Drugim średnim retake'iem, jak zwykle, będzie zaczęcie od double rampy i teraz robimy tak, robimy tu cone'a, czyli stawiamy tutaj ściany i daszek i nie robimy tego w nieskończoność, tu cone'y są dla botów. Robimy tak, stawiamy tutaj kolejny daszek, stawiamy tutaj rampę, edytujemy tutaj te dwa kwadraciki, możemy tutaj postawić kolejny daszek, po prostu tak i robimy jakieś nineties. To spowoduje, że przeciwnik nasz dostanie tutaj daszki same i nie będzie mógł tutaj stawiać swoich ramp, jeżeli będzie nas gonił. Więc to jest bardzo dobry sposób, żeby go zablokować. Trzecim retake'iem średnio będzie coś podobnego do retake'u Swaya, czyli normalnie stawiamy podłogę daszek, edytujemy i gdy już jesteśmy tutaj, edytujemy te dwa kwadraciki albo ten jeden. Lepiej by było te dwa, bo możemy od razu skoczyć. Teraz tak, wyjmujemy schody, bo inaczej czasami może nam się zacząć edytować podłogę, jak nie będziemy patrzeć centralnie na niej. Tak, skaczemy, bierzemy ten kwadracik, przyciągamy go tam w jednym ruchu. O. I teraz tak. Ważne jest to, żeby od razu wyjąć budowanie i zacząć trzymać ścianę. Gdyż mamy tak, stawiamy ścianę, daszek, robimy sto osiemdziesiąt i możemy już robić co chcemy. Teraz już przejdę do trochę trudniejszych retake'ów. No. I jak zwykle powtarzamy to, double rampa. Teraz tak sobie tak, podłoga, daszek. Teraz edytujemy znowu te dwa, teraz tak, dajemy tutaj sobie ścianę. Edytujemy ją znowu trójkąt, kółko, nie wiem, tak jeżeli potraficie, ale ja przeważnie edytuję albo tam kółko, albo trójkąt. Więc tak, stawiam tam albo kolejny daszek, albo rampę, nie ma znaczenia, z daszkiem to po prostu wygląda le- lepiej. Teraz skaczemy, łapiemy się ściana, podłoga, schody. Edytujemy teraz te, te dwie budowle i przechodzimy dalej. Kolejny trudny retake już nie wymaga tego, żebyśmy mieli ten double rampę, więc robimy tak, po prostu kładziemy schody, stawiamy tak, ścianę, daszek, drugi daszek. Teraz skaczemy tutaj, łapiemy się ścianą i schodami. Teraz tutaj patrzymy w górę, stawiamy dwa daszki i teraz skaczemy tam, tam do góry. To może trochę zmylić naszego przeciwnika, bo on nie będzie się spodziewał, będzie się spodziewał, że my wyjdziemy tutaj, a wyjdziemy tam i od razu możemy zacząć już budować się znów do góry. Więc musimy patrzeć tam, skoczyć, patrzeć się w dół, postawić podłogę i schody.
Teraz możemy już, nie wiem, postawić sobie ściany, zabudować się, przejść do innych retake'ów. Co tam chcemy. I ostatnim takim trudnym retake'iem yy, będzie znowu z double rampy. Teraz robimy tak. Kładziemy dwa daszki nad sobą. Obracamy tą rampę do tyłu. Gdzie jesteśmy tutaj już, to stawiam ścianę tutaj i robimy wyskok tam, w tamtym kierunku. Spod rampy i od razu będziemy turbo budować ścianę, później pod, podłogę i, i daszki. Żeby wyszło mniej więcej nam coś takiego. Teraz patrzymy się tutaj i skaczemy i robimy tak. Trzeba dosłownie spamić. Podłoga, schody, podłoga, schody. Najpierw trzeba się patrzeć tam, później w prawo. Proszę. Teraz pokażę wam, jak starać daszkami. Jeżeli któryś z was był leniwy i po prostu to pominął, to lepiej, żebyście tam wrócili na początek filmu i dali mi mój kochany watch time. Ale wracając do odcinka, pokażę wam, jak ja zawsze walę retake'i z daszkami. Każdy każe mi przestać, bo nie wie, gdzie jestem. Więc teraz robimy tak. Można to robić z double rampy, można robić pojedynczo. Ja najczęściej robię to po prostu tak. Stawiam ścianę, ścianę, daszek, daszek. Teraz podchodzimy tutaj, mniej więcej na, nie wiem, ten czwarty, piąty szczebel. I to trzeba robić z wyciągniętym budowaniem, bo inaczej nie można edytować tamtego daszka. Więc z wyciągniętym budowaniem edytujemy tamten daszek. I teraz pa- patrzcie, wiele ludzi patrzy się tam i wtedy nie, nie można tak stać daszków, tak po prostu się nie robi. Trzeba patrzeć mniej więcej tutaj. Jakby była ta ściana, jest ta jakby dolna kreska, to trzeba się patrzeć w to miejsce. Po prostu z wyciągniętymi daszkami patrzymy się tam, w lewo, później troszeczkę w prawo, łapiemy się ym, z ścianą, podłogą i schodami. No. Teraz, co lubię często robić stąd, to albo postawić tam ścianę, za tą ścianą, albo tutaj, to tfu, schody, to nie ma znaczenia. Yy, łapiemy sam daszek i znowu łapiemy się schodami i yy, ścianami. O tak. Teraz, gdy już mamy to, to już będzie coś, co, gdzie nasz przeciwnik może nas trafić, ale zapewne tego nie zrobi, bo będzie podziwiał nasze struktury. Więc tak skaczemy tutaj i patrzymy się, robimy mniej więcej taki, taki jakby okrąg, owal, taki kursorem i stawiamy tylko ściany i schody.
Więc i tak to wygląda. Teraz stawiam daszek, stawiamy kolejne schody i tutaj teraz znowu łapiemy się ścianami i schodami. I tak można robić też w nieskończoność. Ale gdy już jestem tutaj, to znaczy nie, tutaj, o, bo zawsze lepiej się robi w prawo. To tak, tutaj się daje schody. Teraz daszek tam, tam i tam. To jest po to, żeby chłop dalej myślał, że będziemy biegli w tamtą stronę, ale my będziemy robili tam. Więc stawiamy tam daszki. Oj, tam powinien się też jeden postawić. Jeżeli nie, to trudno, nie musi go tam być. Ale teraz możemy zedytować ten daszek. Więcej tutaj, jak zwykle z wyciągniętym budowaniem, bo inaczej to praktycznie niemożliwe. No. I po prostu znowu się łapiemy. Łapiemy się i możemy to powtarzać w nieskończoność. Dobra, jeżeli komuś spodobał się ten odcinek, to jak zwykle zostawcie łapkę w górę. Jeżeli też się czegoś nauczyliście, to też możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli też nie, to też możecie zostawić łapkę w górę. W ogóle po prostu zostawcie łapkę w górę. Naprawdę. To nic was nie kosztuje. Ja zawsze się cieszę. Myślę, że jestem kimś, kimś fajnym. No i widzimy się w następnym odcinku.